Tydzień śniadaniowy to niemałe wyzwanie dla szefów kuchni. To tutaj możecie zjeść nie tylko dobrze, ale i nawet do 50% taniej. Dlatego studenci, sprawdźmy, co dobrego na śniadanie. Naleśniki z serem, racuchy z jabłkiem, jajecznica ze szczypiorkiem. Wszystkie tak zwane evergreeny i klasyki śniadaniowe znajdziemy podczas tygodnia śniadaniowego. Co najczęściej wybierają klienci na śniadanie?
Ja osobiście zamawiam często jajecznicę, ma taką kremową konsystencję, bardzo mi smakuje.
Biorę kanapkę żytnią, ale z krakowską suchą i chałka też jest bardzo dobra, z nowalijkowym masłem, tak, czosnkowym, super.
Dzieci najbardziej lubią na słodko omleta z bananami. Panie idą bardziej w omlet z łososiem, kaparami, świeżym szpinakiem, a panowie angielskie, czyli kiełbaski, jajka sadzone, chlebek i pomidory z grilla.
Dlaczego akurat Waffle powinien być barem dla studentów?
Dlaczego powinien być barem dla studentów? Ponieważ są tu interesujące rzeczy dla młodych ludzi. Na przykład wafle, które są odpowiednikiem polskich gofrów, ale są na słono. Mają w środku zapieczone mięso, przez co są naprawdę interesującym towarem. Oczywiście są też opcje na słodko, żeby też oddać duch, wiadomo, gofrów.
Mamy również coś dla fanów bez glutenu.
My mamy troszkę inny profil, ponieważ jesteśmy też restauracją bezglutenową i postanowiłam, że mam możliwość oferowania klientowi czegoś, co jest dobre. Ja chcę stworzyć troszkę taki inny rozdział tego bezglutenu, że bezgluten to nie znaczy niesmacznie, bezgluten to nie znaczy wyrafinowanie i bezgluten to nie znaczy, że twój facet się nie najadł.
Co zrobić, aby z tych pyszności skorzystać za połowę ceny?
My jako Opencard jesteśmy programem lojalnościowym, który ma za zadanie przyprowadzać klientów do restauracji. No i chcieliśmy się wpisać w taki trend wydarzeń gastronomicznych. Zniżki są tak naprawdę dla każdego, kto ściągnie darmową wejściówkę w postaci karty Opencard. Wystarczy ściągnąć aplikację na smartfona i możemy korzystać ze zniżek.
Zapraszamy!